Bezdroża Trophy 2009. Zajmujemy się nie tylko podróżowaniem, nie tylko pokonywaniem górskich szlaków, przełęczy i pagórków, ale także zwiedzaniem. Dotarliśmy do miejscowości Sapanta na północy Rumunii. Miejscowości niezwykłej. Jeżeli ktoś tu był, to wie, że unikatowy zabytek, cmentarz dwudziestowieczny, więc ktoś może pomyśleć, co to za zabytek. Ano, bardzo ciekawe miejsce, dlatego że jestem na cmentarzu, staram się mówić trochę cicho, chociaż nie wiem, czy te restrykcje do końca tak tutaj obowiązują, ponieważ znajdujemy się na tak zwanym wesołym cmentarzu. Powstał on w latach 30. ubiegłego wieku za sprawą Joana Stana Patrasza, malarza z tak zwanego kierunku sztuki naiwnej, który w pewnym momencie zaczął portretować mieszkańców tego miasteczka, tych, którzy już odeszli, pożegnali się z nami. Podczas pogrzebu wmurowywane były tu kolorowe nagrobki. Większość z nich jest bardzo podobnych do siebie. Jest to taki granatowy, jasnogranatowy kolor, na którym opisane są szczegóły z życia tych, którzy tutaj spoczywają, ale wyróżniają się te nagrobki przede wszystkim portretami. Pan Stan Patrasz starał się wymalować cechy charakterystyczne z życia osoby zmarłej. Przede wszystkim przedstawiał zawody. Mamy tutaj na przykład kilka nagrobków kierowców, którzy przez lata siedzieli za kierownicą, a teraz razem ze swoim wspaniałym samochodem, ze swoją maszyną są tutaj sportretowani właśnie na swoim grobie. Ale nie tylko zawody, takie jak piekarz, stolarz, rolnik są tutaj, czy kierowca przedstawiany na tych nagrobkach. Także sposób, w jaki mieszkańcy miejscowości Sapanta spędzali czas prywatnie. Na jednym z nagrobków to może Państwa zaszokować. Postaram się podejść do niego. Georgu Dumitru zmarł w wieku 77 lat. Na co dzień zajmował się stolarką, co przedstawia bardzo ładny, choć jak mówię, w tradycyjnej, naiwnej stylistyce obrazek. Przedstawia ten górna część obrazka. Na dolnej mamy pana Georgu, który po pracy przy buteleczce swojego ulubionego alkoholu. Najczęściej była to wódka, no i z kieliszkiem w dłoni. No, mieszkańcy portretowani są tak, jak większość pewnie z rodziny starała się ich zapamiętać. Postaram się tu przejść jeszcze, aby opowiedzieć Państwu o jakimś ciekawym nagrobku. O, tutaj zmarły przed 18 laty mechanik samochodowy. Mam nadzieję, że mechanik, a nie przemytnik, bo coś upycha w bagażniku swojego samochodu. Są też portrety samych twarzy osób zmarłych. Domyślam się, że był to ktoś ważny, może polityk, może urzędnik. Także niezwykłe miejsce, proszę Państwa, po części pełne zadumy, bo to jednak cmentarz, ale po części wesołe, radosne i pokazujące, jak naprawdę chyba powinno się wspominać swoich bliskich, którzy już odeszli. Zapraszamy wszystkich do Sapanty, do niezwykłego, wesołego cmentarza, a my ruszamy dalej drogami bezdroży Rumunii, potem Serbii i Czarnogóry.